No, dzień dobry. I właśnie chciałem wam powiedzieć, bo obejrzałem właśnie niby Meksykano, że pełno. O, tu pokażę. O, parę konserw. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I tu pasztet i tutaj kilka konserw. To właśnie konserwy się nie, zm- nie zmarnują się. A, o tu jeszcze śledzie. Tu różne w tych, o, w konserwach to się nie zmarnuje. O, śledzie, a w lodówce mówi pełno. To ja osobiście, o, ser, ser żółty, o, masło kupowałem. O, to ostatnio co też pokazywałem, a to widz przywiózł z Hajnówki i boczek i słoninę. O, jajka to też kupiłem. Dwa mleka. O, biała kiełbasa. On mówi, jak... O, to wędzona salami, że to sta, stara, on mówi. O, i tu sami widzicie. Pełna lodówka. To on zazdrości? No, zazdrości Magula. Mi nikt nie kupił. Ta przyszła, przyjechała, ta blondynka.
Cześć.
Co, coś kupił?
Cześć!
Hmm. I sa, sami widzicie.
Eee, słuchaj, czy mógłby przyjść do mnie? O wyjaśnienie sprawy?
I sami widzicie, jak to jest.
Nie wiem. E, słuchaj.
O, dzień dobry. I właśnie wam chcę pokazać. Tak właśnie wygląda komputer.
Halo! Co? Co mówisz?
Wygląda, który właśnie ogółem przez Krzyśka pobiłem, rzuciłem ob ziemię, bo on non stop wszystkich.
Ja, ja zadzwonię do ciebie i powiem, kiedy masz przyjechać. Dobra?
I widzicie, ekran do wymiany. No, to będziecie wiedzieli, do, do czego Krzysztof Kononowicz doprowadza.
Wszystko działa. Tylko monitor jest do wymiany. To widzicie. No, ja powiedziałem, do, że do Paweł mnie chce zabrać do Czech. A on powiedział, ja też chcę jechać. A pies, całe te wszystko. No tak, trzeba jechać i wszystko oddać. Wszystko ludziom. Ludziom potrzebni są różne rzeczy. Wszystko niech ukradną. Już. Taki to jest cały gospodarz taki wielki. On w dupie wszystko ma. O, pokazałem właśnie lodówkę, tak załadowana, to konserwy te to mogą sobie stać. Ja nie będę trzy razy dziennie konserwę jadł. Jak Meksykanów sobie, że pełno tego jest. O, ser kup kupiony był. Masło i jajka. I to tak, to jest bardzo mała ta lodówka. U niego jest większa. Ja po lodówkach, ja u niego nie byłem. Byłem dwa razy w domu, ja mu po lodówkach nie zaglądałem. I nie patrzyłem, i co on je. I na ten temat właśnie to chciałem powiedzieć, że tak doprowadza właśnie do takiego stanu Krzysztof Kononowicz. Wszystkich do domu zaprasza, a jego jak pobili, okrali trzy tysiące. No zawało mnie, mnie w domu nie było, całe te, a zawało na głównego świadka. Jakie to ogółem prawo jest? On prawo złamał, a nie ja. I sami sobie pomyślcie. O. Przyszedł. Właśnie. O. Opiszę. To przyszło za światło. O ile. A ludzie mówią, że a to właśnie ja będę musiał Zapłacić. O, i dam dla Krzyśka. To widzicie, dam dla Krzyśka, żeby zapłacił za światło. Bo trzeba zapłacić za światło. sto osiemdziesiąt cztery złote. To, a wy wczoraj gadacie, że ja mam za wszystko płacić. To nie moje mieszkanie. Trzy miesiące nie było płacone za światło. To ja mam za wszystko, tak jak w tamtym roku? To sami sobie, może wy płaćcie dla niego za wszystko, za że się urodziliście na tym świecie, że chodzicie po ulicy, po tej szkolnej. Taki Krzysztof ma. I ogółem chciałem przeprosić, że może na koniec tak nakrzyczałem, bo on nieraz po prostu tak doprowadza człowieka, a, a wy mówicie, a ty tam nie musisz mieszkać. No, wszystkie rzeczy, całe pokupowałem, całe te i co, mam wyrzucić do śmietnika, tak? Tacy jesteście mądrzy.
Tylko potraficie ludzi po prostu obrażać, wyzawiać o gej, nie gej, jakieś inne rzeczy. To ja też potrafię mówić. I właśnie sobie zastanówcie się. Ja mówiłem, że w tamtym roku tyle pieniędzy ogółem, bo mu opieka, tak samo jak dla mnie, opieka nie płaci, nie płaci teraz. Że ja nagrywam, to dobrze, że podjąłem się. To też jest w jakiś sposób praca. I na ten temat proszę tutaj przyjść. Tu jest rachunek i daję ci na światło. Żeby, żeby ludzie, bo ja nigdy nic nie na ciebie nie daję, nic nie robię. To i masz rachunek i pokazałem ile. To cztery złote będziesz miał chyba.
No cztery złote znajdę.
No, no, na cztery złote przez trzy miesiące napaliłeś chyba. To schowaj, ja tego nie zabiorę. Niech leży.
Ja wiem.
No i widzicie. O, to dziękuję, to nawet nie podziękowałeś. No, już teraz to za późno. Idź, idź tory rozkręcaj.
Dziękuję bardzo. To już skręcone tutaj. Z węglem będą wjeżdżać. Z lornetkami.
No i to właśnie wrzucę na kanał. No, dzień dobry wam wszystkich. O, chciałem powiedzieć właśnie, że Krzysztof właśnie, co mu dałem wczoraj, to zapłacił. To, to pokaż mi, ja pokażę ludziom, że po prostu te pieniądze, co my na przykład nagrywamy, to nie idzie nie na byle co. Że po prostu te pieniądze będziemy na pewno wykorzystywać w dobry cel, a nie byle jak, jak to się mówi. O i właśnie ty to non stop w tym samym swetrze.
Ja idę węgiel przynieść.
A tu już ile czasu, o, i chcę właśnie pokazać.
O właśnie, chcę wam... O, sto pięćdziesiąt dwa. On jak ma pieniądze, to co on myśli, że ja będę mu non stop płacił za prąd? No tamte trzysta, a teraz o sto pięćdziesiąt dwa złote. O, tu właśnie jedno zapłacone jest. O, i podpisane. A to drugie. Jakie sto pięćdziesiąt? Jak to pięćdziesiąt cztery złote pisze. No, już powiedział, że to pięćdziesiąt cztery jeszcze to ten, to ten miesiąc, a nie sto pięćdziesiąt cztery. Ciekawe, gdzie to pisze. To trzeba kontrolować jego, bo jest to oszust. A tutaj pisze sto pięćdziesiąt dwa. Jeszcze do zapłaty. No to ogółem ja nie mam pieniędzy, żeby tak szastać, że o, od rana do wieczora palić i jest węgiel, był kupiony, całe te, a mu ciężko po prostu, on tylko potrafi, jak to się mówi, najeść się Wysrać się i nic nie robić. To właśnie sami widzicie. I właśnie dzisiaj, o właśnie chcę, to telefonu nie dostałem, to na jedenastą, y, tam chyba czterdzieści pięć, o właśnie idę w sprawie tego, co on załatwił, właśnie w sprawie tego alkoholu. Ja jestem osobą trzeźwą i po prostu ja nie piję. A on po prostu nagadał głupot na mnie i temu to tak się właśnie dzieje. I sami widzicie, je, jeśli macie jakiś y,
Dzień dobry panu. Proszę? No słucham.
ochotę w jakiś sposób nam
Witam.
w te trudne dni, jak to się mówi, trudne dni. Trudne dni to kobieta ma. Przepraszam bardzo, <laughs> że tak powiedziałem. Y, bo okres zimowy, a sami widzicie, opieka ogółem żadnych pieniędzy. Żeby po prostu na, o, ja musiałem światło zapłacić, całe te, a jeszcze inne zadłużenia, wszystko, a on jak dostaje pieniądze, to z, y, zero, to z tamtego roku światło nie było opłacone, a dostawał pieniądze.
Od godziny siedemnastej rozpoczyna się czwartek, piątek skończone strajki. Piątek, sobota, niedziela. Piątek, sobota, niedziela. No, my, my przygotowali wasz
Ciekawe, on wszystko po prostu olewa. On myśli, że ja jestem i że ja będę wszystko opłacał, a on nic.
z majorem, ma, major nagrywa na kamerze teraz.
Obiady, święta, nie święta, wszystko mu robić, a on ma ogółem tylko donosić potrafi.
Wielko
I sami po prostu wiecie na ten temat.
Proszę? Słyszę?